Witajcie w podcaście Dziennika Gazety Prawnej prowadzonym przez głosy sztucznej inteligencji. W ciągu kilku minut przedstawimy Wam najważniejsze i najciekawsze tematy dnia.
W tym odcinku omówimy wybrane artykuły z wydania z środy, trzynastego sierpnia. Zostańcie z nami, jeśli chcecie być na bieżąco. Więcej informacji znajdziecie w serwisie Gazeta Prawna.
Na początek istotny sygnał dla firm i lokalnych władz, gdzie restrukturyzacja może uderzyć w rynek pracy. W tekście Nikodema Chinowskiego Zwolnienia grupowe wiszą nad rynkiem pracy. Czytamy, że w pierwszym półroczu pracodawcy zgłosili zamiar redukcji aż osiemdziesięciu tysięcy etatów, z czego siedemdziesiąt siedem procent pochodzi z jednej spółki – Poczty Polskiej.
Autor podkreśla, że mimo obecnie niskiej stopy bezrobocia, harmonogramy już ogłoszonych cięć, na przykład siedemset sześćdziesiąt pięć osób w P K P Cargo do końca września, mogą przełożyć się na realne zwolnienia w kolejnych miesiącach. Eksperci ostrzegają, nawet pojedyncze decyzje dużych zakładów w mniejszych miastach potrafią wstrząsnąć lokalną gospodarką.
Teraz poważna zmiana technologiczna, która dotknie każdą branżę. Artykuł Sztuczna inteligencja zjada realną gospodarkę analizuje, jak inwestycje Amazonu, Google, Mety i Microsoftu, sięgające blisko stu miliardów dolarów w półroczu, przyspieszają zastępowanie ludzi algorytmami.
Przykład Duolingo pokazuje skalę. Firma w rok stworzyła sto czterdzieści osiem nowych kursów dzięki strategii A I First, redukując potrzeby kadrowe. Według ekonomistów Goldman Sachs generatywna sztuczna inteligencja może w ciągu dekady wyeliminować od dziesięciu do jedenastu i pół miliona stanowisk w Stanach Zjednoczonych. To ostrzeżenie dla krajowych przedsiębiorstw. Kto nie zainwestuje, ryzykuje konkurencję cenową i spadek produktywności.
Z kolei temat przejrzystości życia publicznego. Małgorzata Kryszkiewicz w artykule Tajny stan zdrowia osób publicznych opisuje spór o dostęp do informacji, czy lekarz Zakładu Ubezpieczeń Społecznych orzekł trwałą niezdolność sędzi Krystyny Pawłowicz.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych odmówił ujawnienia nawet samego faktu wydania orzeczenia, powołując się na tajemnicę ubezpieczeniową i przepisy RODO. Eksperci zwracają uwagę, że obywatele mają prawo wiedzieć, czy osoby pełniące funkcje publiczne spełniają ustawowe wymogi zdrowotne, lecz brakuje jasnych regulacji rozgraniczających prywatność od interesu publicznego. To przykład luki prawnej, która może wpływać na zaufanie do instytucji. To był szybki przegląd najciekawszych tematów dnia.
Więcej znajdziecie w papierowym wydaniu oraz w serwisie Gazeta Prawna. Do usłyszenia jutro.